Zapraszam na szwedzki cyrk.
No idę, idę, idę. Idę tam, gdzie napisałeś, idę tam, gdzie napisałeś. Tylko sobie na streamie po prostu, wiecie, wiesz, przetestuję i zaraz będę tam. Wyłączę później. Piłem chyba tą kalinę, kalina tak zwana. Dobra, gdzie to było? Gdzie to... A, tutaj było. Nie, tu? Tak. A przepraszam, gruszka jest dobra, czy nie? Gruszka. Nie, to jest... A, to jest pigwa. To mi się... Dobra, bo ja muszę iść do parku, tam do kogoś. Próbujemy i sprawdzamy, czy to dobre, czy niedobre. Z tego, co próbowałem, to chyba najlepsza jest gruszka, wiecie? Nie wiem, czy jest wubunio, nie wiem, nie wiem. Kurczę, jakby można było coś dostać za friko. Sprawdzam, co dalej. Trzy dychy, bigos i schabowy. Pyk, cyk, zapraszam do donatowania. Może coś kupię, będę coś dobrego próbował. Na razie, na razie, dzięki, że byliście. Potem zacznę kolejny live'ik. Okay, let's go! Let's go, YouTube! I'm back! I'm back! Okay, let's go! Good! Okay, let's go! Let's go, let's go! FC Barcelona! Wow! Mam pytanie, może pan coś polecić? Coś ten, nie ostrego, tylko słodkie. A może pan też coś tam słodkiego? To biorę tak, to tylko tak za pół godzinki, ok? I mógłby pan jeszcze coś tam? Tylko słodkie. Dziękuję. Dobra, może pan wyrzucić? Czy? Dziękuję. Ale dobra, dobra, czyli w tej samej cenie, tak? Yo, crazy man! What is this? What is this, man? Wow, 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 wow. Look, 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 look. Oh man. Give me alcohol. Maybe here. Okay, maybe here. Maybe here. Hey, look, look, look. Oh, cat. Oh, money, money, money. Garfield. Yeah, Real Madrid. Real Madrid. Cristiano Ronaldo. Kto tu rządzi?
No co jest?
Po ile jest ten Real Madrid? 45. No to mamy, będziemy mieli mocny. Cristiano Ronaldo, Real Madrid. Dobra, idę wypłacić i zaraz wracam, dobrze? Jesteście, nie no, 40 zł to jesteśmy na live'ie. A to wygodne?
A na tym się nie śpi.
Aha. Co to jest?
Bieżnik na stół.
Ogólnie co to jest, bo się nie znam?
Bieżnik na stół.
A na stół. O, ponad... Yeah! Było 300 osób. Sam sobie ucisz się. Jak nie masz kultury.
No idź, kurwa, bo ci zaraz.
Przy streamie nie bluźnij. Jak nie masz kultury, to nie potrafisz się zachować.
Zamknij pysk, kurwa.
Kto ciebie wychowywał? Myszka Miki? Albo nie, o, Monty! Naucz się wychowania, geniuszu! Nawet się nie potrafi wychować. Bo rodziców miał takich samych, co nie? Myśli, że jest kimś, a jest nikim. To jest geniusz głupoty. No bo to jest gość, który nie potrafi się zachować. Uważa, że jest kimś, a tak naprawdę jest nikim. No niziny inteligencji, zero tolerancji, zero szacunku w ogóle. Zachowuje się jak bydło, które powinno być w stajnie. Ojeju, jaka pani śliczna. Beautiful smile, okay? Alright? Bye. Oh man! Oh man! Oh no, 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 no. Rain! Oh my god! Rain! A on jest taki z widoku, taki... Jest was prawie 200 osób na streamie! Raczej twoja stara bez kasy, bo ci wychowała, myślę, że źle. Lecimy dół! Polish of speed. Okay, where is my way? Ajajaj. Where? Maybe here. Maybe here. Nie no, ja muszę usiąść. Mam to gdzieś, że zajęte, ale muszę usiąść. Pysk, śmieciu. Słucham?
Chcę sobie wejść tego garnka żółtego.
O, dziękuję bardzo. A jak zdobędę, to mogę ten zapłacić? Dziękuję bardzo. A jak zdobędę, to zapłacę. Ile tam będzie, szefie? 20, dobra. Zaraz może zdobędę. Jest was prawie 200 osób. Ty, ale noża nie wziąłem. <laughs> Zaraz. Jak nie ma noża, to można jakoś sobie inaczej poradzić. Pamiętajcie, że ja się trochę wychowywałem na Aleksandrze Supertrampie, więc większą inteligencję jak Aleksander Supertramp. Tak, ketchup. Niam. O to chodzi. Zobaczcie, takie coś mam za friko. Free, free. Ja wiem o tym, że jestem wspaniałą Bożą osobą i tego nikt nie zmieni. Ale ty jesteś głupi. Gorzej niż but, bo but jest przydatny, a ty nie. Nieźle wyjaśniam, co? Ja pierdolę. Suka. Suka blat. Suka blat.
12 seconds later.
Możecie trochę ciszej? No bo robię streama. No dostałem za friko. Warto być youtuberem, gwiazdą, co? Warto, warto, bo za friko dostajesz. A że mówisz o swoim tacie, no spoko. To dawaj, chodź tutaj, to się zmierzymy.
A tu ty śpisz?
Idźcie do domu spać na spokojnie.
Nie, tylko Cristiano Ronaldo. Messi to jest słabiak. Thank you very much, bye. I'm going. Fucking shit. <laughs> Sorry, sorry, żółwie. Smacznego.
Dziękuję.
Ej, ale dobra, okej. To mam takie pytanie do ciebie.
No.
Messi czy Ronaldo?
Ronaldo.
Siu! Yeah! Ja nie mogę, czy musi zawsze często padać na tym święcie? Tylko to jest moja taka jak to się... Aha, że powiedzmy jakbyś miała to nad brwią, to by było też ładnie.
Może i tak.
Nie wiem, sobie tam popróbujesz. <laughs> Sorki, ale ten, nie chciałem obrazić czy coś. Do domu dojdę, nie wiem o której. Ale nie mam kasy na to, więc numer telefonu Blik by się przydał. Bo na to to ja już kasy nie mam. Wysyłajcie na numer telefonu Blik. Wysyłajcie. Robimy dymy, robimy zabawę, robimy Extreme. Ja jestem youtuberem, tiktokerem, bardzo ważną osobą, sławną. Właśnie jestem VIP, VIP, VIP. Kurwa. Nie będę spał. No i dobrego. Lecimy, nie będę zamulał, bo zamulałem na streamie. I ludzie wyszli, a miałem ponad 300 osób, no. <laughs> Oh man! Yeah! <laughs> Mam na...
No coś mi kapnęło.
<laughs>
No, zobacz.
A mam pytanie, czy można by było jeszcze z jednego, ostatniego?
No tak.
Przepraszam.
Którego by pan sobie?
Ja przepraszam. Ja to próbowałem, czy nie?
Tak, przed chwilą pan to próbował.
Okej, a to co to?
Jagoda kamczacka.
Kamczac. A dobra? A po ile są?
Zależy kto co lubi.
A, 40.
40 to są 200 ml.
Dobra. To ostatnie, dobrze? To jakby można. Chciej. To wie pani co? Zaraz się zdecyduję i będzie można kupić.
Tak. To pierwsze, tak?
To będzie, tylko muszę wypłacić.
Tutaj, dobrze?
Tylko muszę wypłacić.
Dobrze, oczywiście.
Ale dziękuję. A, sobie popiłem. Oj, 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 dobre. Dobre, dobre. A tak nie kupię. <laughs> Niektórzy są gorsi niż świnie, więc nie wiem, czy warto. Wiecie, w tym roku święto to jest dno. Kacper, no ale to ten. Albo byś się mógł pojawić, albo wysłać donate tyle, żebym mógł sobie obalić. I to do, wiesz, zerowanie. No to wysyłajcie donaty. No nie, no ja muszę, no muszę, no nie wypali, no muszę, no. Dobra. Czego się nie robiło na... Kur!
Nawet na wojnie nie było tak. Teraz to poleci wszystko w kosmos! Zamykaj się, łojzu. Beznadziejna imitacja istnienia. Taka, wiecie, zaawansowana cywilizacja. Kurwa, cywilizacja. Zaraz wyjdę tam i wszystkich Wiecie, co zrobię. O, mój ulubiony content. No właśnie. Skoro ulubiony content, to oglądaj, no nie? Święto kwiatów, owoców i warzyw. Zaczynamy. Wysyłajcie donaty tak, żebym miał na piwko. I będą kolejne dymy. Robimy dymy, dymy, dymy. Się nie bawimy. Karate Kid, Karate Kid. Pył. Oh. Jaka komedia, nie? Jaka to komedia, no nie? Usłyszałem Kidramen. Kidraman, a nie Kidramen. O tej godzinie to ja się kochałem z moją byłą dziewczyną. W sensie, można powiedzieć, że to nie moja była, ale obecna, ale poszedłem z nią do domu i się z nią... <clears throat> Ja teraz siedzę w Tojtoju. O tej godzinie już ją brałem jak... Wiecie co? Ktoś jest z Andromedy. Ja jestem z Andromedy. Wiecie o tym, że żartuję, że jestem z Andromedy. Nie jestem z Andromedy, spokojnie. Jak można to przesuwać? Jest damski i męski. Ja nie mogę, ludzie, ale wy jesteście żałośni. Ludzkość, jakie to dno. Jeju, wystarczy przesunąć. Przesunąć. Bo jest kobitka. No to nie może facet wejść. Ojej. O, pi, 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 pi. Kończę streama. Nie wiem, kończę streama, chyba że ktoś ma jeszcze jakiś donate dla mnie. Ma ktoś donate?
Coś jest nie tak, bo nie gaśnie we mnie wściekłość. Ciągle tu czekam i siłę oddaję wersom. Patrzę z daleka na tych, co widzieć nie chcą, jak powoli i na raty zjada ich zwykłe kurestwo.